Cześć słodziaczki, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym wspólnie otworzymy przesyłkę z firmy Bingospa. Jeżeli Was ciekawi, tak jak mnie, co kryje się w tej tajemniczej, dosyć ciężkiej paczce, to oglądajcie ten film. Zapraszam Was bardzo serdecznie, tak jak zawsze. Ostatnio skontaktowała się ze mną osoba reprezentująca firmę Bingospa z zapytaniem, czy chciałabym przetestować, wypróbować jakieś kosmetyki z ich strony internetowej, bo jeżeli jeszcze nie wiecie, to firma Bingospa to firma kosmetyczna, firma, która ma stronę internetową i na tej stronie internetowej sprzedaje kosmetyki do wszystkiego. Do ciała, do pielęgnacji ciała, do pielęgnacji twarzy, do pielęgnacji włosów i tak dalej, i tak dalej. Jest tam wszystko, czego potrzebujecie. Takie mam wrażenie. Jak weszłam na tę stronę, to po prostu zatonęłam w tym, ile tam jest produktów, w tych produktach i w ogóle ciężko było mi się zdecydować, co bym chciała wypróbować, przetestować i też nie chciałam być taka, wiecie, ktoś wyciąga do mnie palec, a ja biorę całą rękę, nie? Wiecie, o co chodzi. Nie chciałam być jakaś taka pazerna, więc wybrałam sobie jedną rzecz, która mnie najbardziej zaciekawiła i wiem, że ta rzecz jest tutaj, tak myślę, że jest. Natomiast pozostałe rzeczy wybrała dla mnie firma Bingospa, po prostu, żebym sobie sprawdziła, przetestowała i w ogóle śmiać mi się chce, bo zostałam zatrwożona, zaskoczona pewnością tej pani, która do mnie pisała, jej pewnością na temat tych produktów. To jest w ogóle fantastyczna sprawa, jeżeli ktoś wie, po prostu wie, nie domyśla się, nie myśli, tylko po prostu wie, ma pewność, że te kosmetyki działają, że te produkty działają. Pani do mnie napisała, że bardzo by chciała, abym zrobiła porządną, solidną recenzję kilku produktów. Najlepiej, żebym pokazała efekty przed i po. Byłam taka troszeczkę zaskoczona jej pewnością, ale też przez to tak jakby dotarło do mnie i uświadomiłam sobie, że te produkty naprawdę mogą być super i naprawdę mogą działać, także bądźcie przygotowani, że za mniej więcej miesiąc, może półtora miesiąca odezwę się do Was z taką solidną recenzją kilku produktów. Już się nie mogę doczekać, bo jestem naprawdę napalona na to, jak, nie wiem, szczerbaty na suchary, jak to się mówi. Także rozpakowujemy, po prostu już się nie rozgaduję. Wszystkie linki do produktów, które Wam dzisiaj pokażę, znajdziecie w opisie tego filmu oczywiście. Znajdziecie też link do strony internetowej firmy Bingospa. Tak, także otwieram tę paczkę, chyba wszystko powiedziałam, co najważniejsze. Jestem niesamowicie ciekawa, co w tej paczce się kryje. Wow, dobra, kryją się przede wszystkim wspaniałe chrupki, które nie są do jedzenia. Nie wiem, czy wiecie, taka ciekawostka, ponoć one rozpuszczają się w wodzie. Jeżeli macie dzieci, jeżeli zamówiliście coś głównie kosmetycznego, bo zwykle kosmetyki przychodzą właśnie w paczce z takimi właśnie ala chrupkami, to może To możecie zrobić eksperyment i rozpuścić te chrupki w wodzie. Myślę, że każde dziecko będzie przeszczęśliwe. Widziałam ten patent, ten trik na TikToku. Nie wiem, czy działa. Jeszcze nie robiłam ze swoim synem tego eksperymentu, ale zamierzam. Dobra, pierwsze, co mi się tutaj pojawia. Serum shampoo z keratyną 100%. Szamponowe serum keratynowe 100%. Wow, bardzo fajnie, przyda mi się, ponieważ już mi się skończył. Albo kończy. Tak, kończy mi się mój szampon. Miałam zamawiać mój ukochany szampon od naprawdę bardzo wielu miesięcy. W ogóle szykuję dla Was też taki film, w którym opowiem Wam o mojej pielęgnacji włosów. Kiedyś był taki film, ale troszeczkę się pozmieniało, a naprawdę ciągle dostaję pytania, co robię z moimi włosami, jak o nie dbam. Także jeżeli chcecie taki film, to dajcie mi znać w komentarzu. Mam go w planach, no bo ciągle dostaję tego typu pytania. Chociaż podejrzewam, że jak nagram taki film, to te pytania tak czy siak będą się pojawiały, bo zazwyczaj zadają je osoby, które po prostu są świeże na kanale albo po prostu nie widziały filmu z pielęgnacją i wiecie. Ale dobra, super. Jak wiadomo, keratyna jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o włosy. Sprawdźmy, co na stronie internetowej napisali o tym produkcie, bo jestem też ciekawa i ciekawa jestem też bardzo opinii o tym produkcie, także już szukam tego produktu na stronie i Wam wszystko opowiadam. Ok, i znalazłam ten szampon na stronie internetowej. Ma bardzo dobre opinie, ma 5 gwiazdek na 5 możliwych, także super. Keratyna to naturalna proteina zawierająca aminokwasy, no to wiadomo, tak jak powiedziałam, to jest no coś super dla naszych włosów i chyba każdy z nas o tym wie. Substancje wchodzące w skład keratyny wnikają w strukturę włosa, wbudowują się w uszkodzone miejsca osłonek włosów i dzięki temu zwiększają ich sprężystość i objętość. To jest super, bo jeżeli wiecie lub nie, ja z natury mam mega proste włosy, totalnie proste, nawet jak je pokręcę lokówką, tak jak teraz, to one za moment się wyprostowują. Muszę użyć tony lakierów, jakichś takich utrwalaczy na włosy, żeby te fale chociaż trochę dłużej wytrzymały. No i przyznam się, że ostatnio trochę nadużywam tej lokówki. Także fajnie, fajnie, że ta keratyna w tym szamponie jest i że właśnie ona ma za zadanie te uszkodzone miejsca włosów nam wypełnić, trochę te włosy też uzdrowić na pewno. Na powierzchni włosów keratyna tworzy koloid o działaniu ochronnym. No właśnie, o to się rozchodzi, słuchajcie. Keratyna ma szczególną właściwość polegającą na wnikaniu do wnętrza włosa. Super. Nie będę wszystkiego czytała, bo to też nie o to chodzi, słuchajcie, żeby wszystko przeczytać. Jeżeli Was to będzie ciekawiło, to po prostu sobie wejdziecie na stronę i przeczytacie. Ale widzę, że opinie są no świetne, świetne, mega długie w ogóle Super, wow, już się nie mogę doczekać, aż tym szamponem cudownym umyję włosy. On ma pojemność 300 ml, także świetna rzecz, super. Ekstra, mega się cieszę. Dobra, kolejna rzecz. Okej, i co następne? Tutaj mi się nasuwa jakieś ładne, zielone pudełeczko. Ojej, ale jak to przeczytać? Pheohydrane Therapy. Nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Ja jestem zupełnie, no nie siedzę w kosmetykach, w tej branży kosmetycznej i jeżeli chodzi o te składy kosmetyków, to u mnie to tak troszeczkę na bakier z tymi nazwami. Lift Up Under Eye, Smooths, Brightness, efekt liftingu, wygładzenie drobnych zmarszczek i poprawa kolorytu skóry wokół oczu, krem do oczu z Pheohydrane. Chyba tak, <laughs> ale nie jestem pewna. Co to jest to Pheohydrane? Muszę to przeczytać na stronie, bo nie wiem. Na noc i na dzień świetnie, bardzo mi się przyda coś pod oczy, bo jak wiadomo 29 lat to już nie przelewki, te zmarszczki się pojawiają chcąc nie chcąc, od ciągłego uśmiechania się wiadomo, że tak, te kurze łapki tak zwane, zmarszczki mimiczne, no pojawiają się. W ogóle dla mnie 30, którą będę miała za pół roku już, skończę 30 lat, to jest bardzo taki wiek ciężki, trudny, nie będę ukrywać, trudny, coś się kończy, pewna strefa życia, jakby, nie wiem, to jest temat rzeka, temat na inny film, ale bardzo mi źle z tą 30 zbliżającą się, niby żadna różnica, rok, 2 lata, 28 a 30 prawie nic, żadna różnica, ale strasznie mi ciężko, naprawdę ciężko mi, <laughs> takie wtrącenie, taka anegdotka. Co to jest? Sprawdźmy, czekajcie. Znajdę na stronie i już Wam czytam, bo może też jesteście ciekawi, co to jest to Pheohydrane. Pheohydrane, kompleksowo działająca substancja aktywna otrzymywana z polisacharydów z błony algi brązowej i z aminokwasów mikroalgi Chlorella vulgaris oraz z minerałów wody morskiej. Pheohydrane daje natychmiastowe i długotrwałe nawilżenie skóry. Super. Sposób użycia: rano i wieczorem delikatnie wklepać krem w skórę wokół oczu. Świetnie, ja w ogóle no mam problem ze skórą wokół oczu. Pewnie dlatego mi przysłano ten krem. <laughs> Zauważono, że na filmach mam jakieś takie podkrążone oczy, jakieś właśnie wory, których nie da się w żaden sposób zamaskować. Wiecie, o co chodzi. Półtoraroczne dziecko, jeszcze nieprzespane noce, no to wszystko wychodzi na twarzy, głównie właśnie pod oczami. Także świetnie, świetnie, zwłaszcza że ja nie mam żadnego kremu do oczu. Wstyd się przyznać, mam 29 lat, a używam tylko kremu tak na całą twarz, <laughs> na całą twarz, a pod oczy nic. Także Świetnie, super początek i myślę, że to fajny produkt, a jak z opiniami, słuchajcie, też 5 gwiazdek na 5 gwiazdek, także super. Ktoś może powiedzieć, no nie dziwota, jesteś na ich stronie internetowej, to nic dziwnego, że mają 5 gwiazdek na 5 gwiazdek. Słuchajcie, jak sprawdzałam, przeglądałam produkty firmy Bingospa, nie zawsze jest 5 gwiazdek, czasem jest mniej, czasem nawet dużo mniej. To naprawdę piszą prawdziwi klienci, to nie są osoby, wiecie, którym zapłacono, którym płaci się za pisanie komentarzy, opinii i tak dalej. Ewidentnie tutaj opinie wyrażają ludzie, którzy po prostu kupili te produkty, którzy ich używali faktycznie i super, także bardzo się cieszę i mega się też nie mogę doczekać, aż to sobie przetestuję. Możecie pisać w komentarzu, czego najbardziej chcielibyście recenzję zobaczyć na moim kanale, bo to też da mi jakby jakiś wgląd w sytuację, co Was najbardziej ciekawi z tych produktów, które dzisiaj Wam pokazuję. O, patrzcie, dostałam taką torebeczkę. Świetna, superaśna. Co to jest napisane? Bingospa. Super. Ekstra fajna na zakupy, taka, wiecie co, taka prawdziwa, jakby taka naturalna. O to chodzi przecież, żeby nie nosić tych foliowych siatek. Dosyć nawet duża mi się wydaje, taka pojemna, ekstra super, także też mega się cieszę z tego. Następna rzecz, tutaj mi się wyłania coś wielkiego. Co to jest? Krem na celulit i rozstępy. L-karnityna, kofeina i imbir. Tak, coś na celulit. Ja w tym momencie jestem w trakcie <laughs> walki i pracy ogólnie nad sylwetką, nad skórą, żeby była bardziej sprężysta, bardziej jędrna. No i umówmy się, któż z nas nie ma celulitu? No raczej większość kobiet ma, chyba że mają ogromne szczęście albo ćwiczą od rana do wieczora i mega nad sobą pracują, to wtedy faktycznie nie mają. Ale ja taka nie jestem, także no ten celulit jest i napisałam nawet w mailu, że wybieram, że chciałabym przetestować bardzo jeden z produktów, które mają na stronie, ale jeżeli mogę coś podpowiedzieć, to właśnie w tym momencie pracuję nad sobą, nad swoim ciałem i gdyby coś takiego mieli w ofercie i chcieli mi przysłać, to też chętnie wypróbuję, przetestuję. Także mam krem na celulit i rozstępy. Super. Z rozstępami u mnie nie jest tak tragicznie, raczej się nie pojawiają, nie mam do tego skłonności, ale zdarza się oczywiście, że ten celulit jest. Zdarza się, tak. Zdarza się 24 na dobę. Ok, co o nim tutaj napisano? Krem na celulit i rozstępy Bingospa o delikatnej, lekkiej konsystencji, doskonale się rozprowadza, błyskawicznie wchłania. Bogaty kompleks aktywnych składników zawierający L-karnitynę, kofeinę, imbir i rozpuszczalny kolagen usprawnia mikrokrążenie oraz funkcjonowanie tkanki łącznej, zwiększa odporność skóry na rozciąganie, poprawia jej gładkość, jędrność, elastyczność. Świetnie. Czyli taki krem podejrzewam, że przyda się osobom, które na przykład właśnie są na jakiejś diecie odchudzającej i starają się schudnąć i wiecie, o co chodzi, jak ta skóra zbyt szybko Jak my za bardzo schudniemy, za szybko schudniemy, skóra się jakby nie zdąży do tego dostosować, dopasować i może być właśnie mniej elastyczna, przez to może być taka obwisła troszeczkę. Ten krem warto wtedy stosować, żeby po prostu uniknąć tego, żeby skórę odżywić. L-karnityna, no właśnie, co to jest? Stymulując przepływ limfy, ułatwia spalanie nadmiaru tłuszczu i usuwanie produktów ubocznych przemiany materii. Kofeina usuwa z tkanek nadmiar tłuszczów, wyszczupla, ujędrnia. No i wiadomo, jeżeli byście też chcieli wiedzieć, co ja w tym momencie robię ze sobą, to jeżeli chodzi o kofeinę, ja robię peeling kawowy. Niesłychanie dobrze działa na skórę, na te miejsca właśnie newralgiczne, dotknięte celulitem, mało elastyczne powiedzmy. Naprawdę kawa działa cuda, czyli kofeina ogólnie działa cuda, czyli ten krem mam nadzieję, że będzie działał też cuda. Szczerze stosowałam naprawdę wiele różnych, wiele różnych tego typu produktów i z drogerii, i z perfumerii nawet. Naprawdę raz poszłam do Sephory, kupiłam mega drogi produkt. Wstyd się przyznać, jaki on był drogi, ale był totalnie drogi. I tak samo był totalnie nie wart swej ceny, nie wart zakupu. To był chyba kosmetyk, który najgorzej wspominam, jeżeli chodzi o kupno i do tej pory żałuję. Nie był wart zupełnie ceny, zakupu, niczego. Nic nie zrobił ze skórą, totalnie nic. Mam nadzieję, że to coś zadziała, ten kremik, że coś będzie tam robił fajnego, wyszczuplał, ujędrniał i tak dalej, i tak dalej. Także ten krem na pewno sobie przetestujemy, słuchajcie, jestem pewna, że ten krem sobie przetestujemy. Dobra, co tutaj jest? Coś mi się tutaj... O! No właśnie, i tutaj jest też jakby komplet do tego kremu. Już Wam mówię, o co chodzi. Tak, tego się spodziewałam. Koncentrat cynamonowo-kofeinowy z L-karnityną jest preparatem przeznaczonym do profesjonalnych zabiegów body wrapping. W warunkach domowych przed użyciem wykonać próbę uczuleniową, niewielką ilość koncentratów masować w skórę na przedramieniu, pozostawić do następnego dnia. Lekkie zaczerwienienie jest objawem normalnym, ale jeśli nie zniknie po 24 godzinach, koncentratu nie należy stosować. Właśnie wiedziałam, że to do mnie przyjdzie, bo właśnie pani, która ze mną pisała, uprzedziła, żebym przy koncentracie, który do mnie przyjdzie, zrobiła próbę uczuleniową, więc już wiedziałam, że coś takiego mi przysłano, wysłano. I mega się cieszę, bo ten produkt ma niebywale dobre recenzje i opinie na stronie, bo już z ciekawości zajrzałam, o co chodzi, co to za koncentrat i czytałam, że świetnie działa, jest wszystko dokładnie na stronie opisane co i jak, jak go stosować, nałożyć cienką warstwę, pamiętam, że owinąć folią, troszeczkę babraniny z tym jest. Ja przyznam się, że nie przepadam za takimi kosmetykami, które właśnie wymagają dużo pracy i wiecie, wklepywania, to jeszcze pół biedy, ale właśnie jakieś folie, jakieś takie ten, ale słuchajcie, jeżeli chcemy mieć efekt, super efekt, no to trzeba pokombinować i trzeba trochę jednak powalczyć Z swoim lenistwem, sama ze sobą i na pewno, na pewno to przetestuję, bo kobitki pisały, że z ud im zeszło, z brzucha im zeszło kilka centymetrów w obwodzie. No ten produkt jest tak wychwalany, że głowa mała, nie mogę się doczekać, aż go zacznę testować. I co jest świetne, bo czytając o nim, przeczytałam również, że jeżeli obawiacie się, że będziecie mieli uczulenie, jeżeli się tego obawiacie, nie musicie od razu kupować pełnowymiarowego produktu. To jest świetne. Możecie zamówić po prostu próbkę na spróbowanie, czy faktycznie ten produkt jest dla Was dobry. Super. To jest świetna opcja, świetny pomysł ze strony firmy, że nie każe klientom od razu kupować całego produktu, a jeżeli Cię uczula, trudno, radź sobie. Tylko po prostu kupujesz próbkę i jest świetnie. Super, ekstra, nie mogę się doczekać, aż to wypróbuję. Mamy tutaj cynamon, mamy tą kofeinę, super. I ponoć mega rozgrzewa, jak kobitki pisały na stronie, klientki, kobitki, tak brzydko mówię, jak klientki pisały na stronie, że tak rozgrzewa, że idzie się po prostu, idzie nie wyrobić z tego podgrzania, rozgrzania naszej skóry, ale ja lubię taki efekt. I wtedy czuję, że coś działa i że coś ze mną coś robi. Także super, nie mogę się doczekać, chyba widzicie, jaka jestem podekscytowana. I robotnicy zaczęli hałasować, także nie zdziwcie się, jak będą jakieś hałasy, odgłosy i wiercenia. U mnie to dzień jak co dzień. Dobra, <laughs> sprawdźmy, co jest następne. W ogóle ile tutaj jest produktów. Wow, naprawdę jestem mega wdzięczna, mega dziękuję firmie Bingospa, że chciała ze mną współpracować, że chciała mi przysłać kilka produktów do przetestowania. Mega się cieszę, jestem mega wdzięczna. Dobra, co tutaj mamy? Keratyna 100% z biotyną. O, to chyba coś do włosów albo do skóry twarzy. Sprawdźmy. Ok, znalazłam na stronie produkt. Płynna keratyna 100% z biotyną, kwasem hialuronowym, L-cysteiną i witaminą C. Surowiec kosmetyczny posiada charakterystyczny, niezbyt przyjemny zapach. Tutaj mamy napisane, co robi keratyna, co robi biotyna i co robią inne rzeczy, które są zawarte w tym produkcie. Płynna keratyna 100% z biotyną, kwasem hialuronowym, L-cysteiną i witaminą C zawiera mniejsze cząsteczki protein keratynowych, które wnikają do wnętrza włosa, naprawiając uszkodzenia. Super, o tym co mówiłam na początku, a raczej odnosząc się do tego, co mówiłam na początku filmu, super, coś takiego przyda się moim włosom, zdecydowanie tak, super, mega się cieszę. Keratynę zaleca się stosować do pielęgnacji włosów wymagających regeneracji, no dokładnie. Dokładnie tak. Zniszczonych zabiegami fryzjerskimi, no to to, co ja mówiłam na początku o lokówce. Łamliwymi, przesuszonymi, cienkimi, wszystko się zgadza, to są moje włosy. Można ją stosować również do włosów zdrowych w celu ochrony przed czynnikami zewnętrznymi. Sposób użycia, o, to może kogoś zaciekawić. Na umyte, wilgotne włosy równomiernie nanieść keratynę, włosy rozczesać, następnie wysuszyć suszarką. Zabieg wykonywać po każdym myciu włosów, aż do uzyskania pożądanych efektów.
Super ekstra. Tutaj jakaś opinia. O, że produkt skuteczny, chociaż zapach niezbyt zachęcający, no. Okej, ale mega się też nie mogę doczekać, aż przetestuję. Tylko szczerze mówiąc, nie chciałabym suszyć włosów suszarką po nałożeniu tego i może po prostu dam im wyschnąć tak po prostu i zobaczymy, czy one nie będą wtedy za bardzo jakieś takie obciążone. Zobaczymy, ale super. Także też przetestujemy to. Przetestują to przede wszystkim moje włosy. Koniecznie dajcie znać, co byście najbardziej chcieli zobaczyć w mojej recenzji, bo jestem niesłychanie ciekawa, co Was najbardziej zaciekawiło tutaj z tych produktów. Co tutaj mamy? Kuracja do włosów słabych, wypadających, 40 składników, wow! <laughs> Jaka wielka w ogóle, słuchajcie, jakie wielkie opakowanie. Co to jest? To jest jakaś, wydaje mi się, jakaś maska? Zaraz sprawdzimy, czekajcie. To jest kuracja do włosów. Wzmacnia cebulki włosów, zapobiega wypadaniu, działa przeciwtrądzikowo i przeciwłupieżowo, reguluje nawilżenie, reguluje wydzielanie sebum, likwiduje podrażnienia skóry, neutralizuje wolne rodniki, poprawia ukrwienie skóry głowy, czyli szybciej nam włosy rosną, chroni naturalny odcień włosów. Świetnie, ekstra. Jeśli chcesz wzmocnić osłabione, wypadające włosy, musisz zadbać również o skórę głowy. Zrównoważyć wydzielanie sebum, zapewnić jej właściwe nawilżenie, równowagę. Super, ekstra, nie obciąża włosów. Cudownie. Odżywka bardzo odpowiada moim włosom. Tutaj jakaś jedna klientka. Po myciu włosów trzymam ją około pół godziny i spłukuję. Włosy są nawilżone, gładkie i super się rozczesują. Maska przyszła do mnie wczoraj i już dziś użyłam ją drugi raz. Jest świetna. Mam po niej piękne, puszyste włosy, super się rozczesują. <clears throat> Dobra, nie będę czytała wszystkich opinii, jak będziecie ciekawe, to sobie wejdziecie na stronę. Super, kolejna rzecz do włosów, także to, co ja uwielbiam, uwielbiam dbać o moje włosy i krwawi mi serce, kiedy właśnie są w gorszym stanie przez moje fanaberie, bo ja chcę mieć kręcone włosy i już. Także cieszę się, że troszeczkę je zregeneruję tymi produktami, także to też wydaje mi się będzie super i 40 składników, także no musi być dobrze po prostu. I ostatni składnik na dzisiaj, ostatnia rzecz na dzisiaj z tego pudełka to kolagen 100%, na którym mi bardzo zależało, który zamierzam sobie mieszać razem z kremem do twarzy i po prostu nakładać na twarz. Ponoć ma świetne właściwości, ponoć świetnie działa, świetnie się sprawdza, także to też sobie sprawdzę i ogólnie sprawdzimy. Jestem bardzo ciekawa tego kolagenu, no bo jak wiadomo, kolagen właśnie poprawia nasz stan skóry, stan naszej skóry, jakby likwiduje, a przynajmniej zmniejsza widoczność zmarszczek, także też jestem niesłychanie ciekawa tego kolagenu. Jeżeli wy też, to sobie zamówcie i sprawdźcie, albo po prostu zróbcie to po mojej recenzji, po tym filmie, który nagram za miesiąc, za półtora i wtedy będziecie mieli jasność, pewność, czy to działa, czy niekoniecznie.
Z opinii, które przeczytałam w internecie, kolagen świetnie działa na skórę twarzy, świetnie działa na zmarszczki, także nie mogę się doczekać, aż to sobie też przetestuję. Ok, i to wszystkie rzeczy, była ich masa, także raz jeszcze dziękuję firmie Bingospa, że mam możliwość sprawdzenia, przetestowania i w ogóle ich produktów. Nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc, aż będę właśnie nakładać te różne specyfiki na włosy, na twarz, na ciało i zobaczymy, czy to będzie działało. Znowu rymuję, słuchajcie. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, raz jeszcze to podkreślę, który z tych kosmetyków, które dzisiaj Wam pokazałam, chcielibyście zobaczyć w takiej szczegółowej recenzji, bo zamierzam nagrać recenzję na temat wszystkich tych kosmetyków i w tej całej recenzji trzem kosmetykom, tak myślę, że trzem mniej więcej, poświęcę taką szczegółową recenzję, trochę więcej czasu poświęcę na omówienie ich, na pokazanie Wam ewentualnie efektów, jeżeli będzie taka opcja, taka możliwość, nie wiem jak to szczerze mówiąc zrobić, czy może zdjęcia, czy może po prostu, jeżeli chodzi o te produkty odchudzające, nieodchudzające, wysmuklające, spalające tą tkankę tłuszczową, czy może po prostu zmierzę sobie obwód w danych miejscach i potem zmierzę go po zastosowaniu danego produktu. No muszę pomyśleć. W każdym razie dajcie mi znać, co byście chcieli sprawdzić, bo po to tutaj jestem, żeby właśnie nagrać rzetelną, prawdziwą recenzję, szczerą recenzję przede wszystkim. Także się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że Wy też. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że towarzyszyliście mi przy tym open boxie. I tak, to koniec. Także dzięki Wam za uwagę. Przesyłam buziaczki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!